Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.15.1 moda, który się nazywa JEI, czyli Just Enough Items. No i pozwala nam na to, żebyśmy wiedzieli, jakie są receptury wszystkich naszych itemów w Minecrafcie. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmiku. Tutaj pobieramy sobie, jak widzicie, Forge'a. Pobieramy ostatniego, jaki jest możliwy, gdyż jeszcze nie ma takiego, który jest rekomendowany. Jeżeli będzie rekomendowany, to pobierzemy sobie rekomendowany, ale tymczasem pobieramy ostatni i pobieramy installer. Tutaj na to klikamy i stąd pobieramy installer. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. Jest to strona właśnie z pobraniem moda Just Enough Items. No i tutaj szukamy Game Versions, szukamy wersji Minecraft 1.15.1 i tutaj klikamy na tę strzałkę w dół i stąd pobieramy moda. No i jak już mamy pobrane, to możemy instalować. No i żeby zainstalować, to poprzez kliknięcie jednocześnie klawisza Windows, tego z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury i klawisza R jak robak, uruchamiamy sobie takie okno Run, czyli uruchom i tutaj wpisujemy procent app data procent, klikamy OK i pojawia nam się folder roaming. W folderze roaming jest folder .minecraft. Wchodzimy do folderu .minecraft i w folderze versions sprawdzamy, czy mamy folder 1.15.1. Jeżeli mamy, to OK, a jeżeli nie mamy, to musimy sobie uruchomić Minecrafta na wersji Minecraft 1.15.1 chociaż raz i wtedy, gdy uruchomimy, to stworzy nam się tutaj właśnie w folderze versions folder 1.15.1. No i teraz jak już mamy ten folder, to możemy zacząć instalować. No i co robimy? Instalujemy najpierw Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas plik Forge'a i pojawia nam się takie okienko. Klikamy OK, nic tu nie zmieniamy. Klikamy OK i czekamy, aż nam się tutaj wszystko zainstaluje. No OK, po jakimś czasie nam się pojawia tutaj complete, że z sukcesem się zainstalowało. Klikamy OK i jak widzicie, mamy tutaj w tym folderze versions kolejny folder 1.15.1 i z Forge'em. Zatem to możemy sobie zamknąć, uruchamiamy launcher i tutaj mamy do wyboru Forge'a lub, jak widzicie, mamy coś różne inne rzeczy, które już tutaj były zainstalowane. Klikamy na Forge'a, żeby mieć tutaj na pewno wybranego Forge'a i klikamy Play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry.
No i uruchomiła nam się strona startowa gry, mamy zainstalowanego Forge'a. Jak wejdziemy tutaj w zakładkę Mods, to mamy tutaj Forge, jest OK. Zamykamy, zamykamy to również i instalujemy plik z modem. Czyli znowu uruchamiamy sobie nasze okienko run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent i klikamy OK. Znowu mamy folder roaming, znowu wchodzimy do folderu .minecraft i tutaj stworzył nam się, gdy uruchomiliśmy Minecraft z Forge'em, to tutaj właśnie w folderze .minecraft stworzył nam się folder mods. Wchodzimy do folderu mods i jest on pusty i tutaj przerzucamy sobie nasz pobrany plik z Just Enough Items właśnie do mods. Jest zainstalowane, zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany Forge. Jak mamy, to OK. Jak nie mamy, to oczywiście klikamy tu i wybieramy. I klikamy Play i znowu czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową. Jak wejdziemy w zakładkę Mods, to mamy tutaj Just Enough Items. Jest zainstalowane. OK. Wchodzimy w Options, wchodzimy w Controls i tutaj, gdy zjedziemy w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, to mamy na końcu kontrolki do właśnie Just Enough Items. No i tutaj nas interesuje najbardziej Show Recipe, czyli pokaż receptury. Przyciskiem R to sobie używamy. Show Uses, czyli do czego jest nam potrzebny dany item, w jakich recepturach możemy go sobie użyć, to jest literka U. Żeby pokazać albo nie, żeby pokazywać albo nie pokazywać, że mamy jei, to sobie klikamy CTRL plus O. I tutaj jest jeszcze toggle cheat mode, czyli jeżeli byśmy chcieli sobie pobierać itemy z tego moda, to tutaj powinniśmy mieć jakąś możliwość właśnie kliknięcia sobie, więc tutaj sobie na przykład klikamy na to i sobie wybieramy jakąś literkę, która nam pasuje. Mi tam pasuje K, zatem tu klikamy Done i Done i uruchamiamy nowy świat. Kreujemy sobie nowy świat. I teraz tak, jeżeli chcemy pobierać sobie itemy z moda, to musimy tutaj zaznaczyć on, allow cheats on. Jeżeli nie chcemy, to nie musimy. I tutaj bonusową skrzynkę sobie zawsze daję, bo mogę. Done. I kreujemy nowy świat, czyli tworzymy nowy świat i czekamy, aż nam się stworzy.
No i mamy jakiś tam nowy świat. Klikamy E jak ekwipunek i mamy tutaj jei. Po tej stronie mamy jei. Możemy sobie tutaj klikać i patrzeć na wszystkie itemy, jakie są w Minecrafcie i jak je stworzyć. Na przykład taką lampę, to klikamy na to tak po prostu, zwykłym lewym przyciskiem myszy. No i teraz widać, jak to stworzyć. Co tu jest? Co tu jest? Coś innego może. Tu o, takie coś. Widać, jak to stworzyć. Tego nie można. Możemy sprawdzić, do czego się używa żółtych kwiatków, czyli trzymamy nad tym strzałkę, nad kwiatkiem trzymamy strzałkę i klikamy U jak usage, czyli usage. <laughs> No i widzimy, że taki żółty kwiatek jest do stworzenia żółtego barwnika. To możemy zobaczyć, jak się robi, nie możemy. Ok, możemy zobaczyć, jak się robi drabinki, czyli klikamy na to zwykłym lewym przyciskiem myszy i widzimy, że z patyczków się robi drabinki, albo z żelaza się robi te tutaj płotki żelazne. No i skrzynkę na przykład można sobie tak zrobić. I do czego użyć czerwonego grzybka, czyli trzymam nad tym strzałkę, klikam U. O, i do zupy można użyć grzybka. I teraz tak, jeżeli bym chciała sobie pobrać takiego grzyba na przykład, to gdy kliknę na to zwykłym lewym przyciskiem myszy, to pokaże mi się, jak go robić. A oczywiście nie pokażę, jak go robić, bo on nie jest do zrobienia, <laughs> tylko do zebrania. Ale gdybym chciała sobie pobrać, to tutaj, jak widzicie, jest taki klucz francuski i on jest taki szary. I żeby móc pobierać, to on musi być czerwony. Czyli, jak pamiętacie, zmieniłam sobie w kontrolkach literkę K, żeby mi pozwalało właśnie używać tego moda do tego, żeby pobierać pliki. Czyli klikam K i teraz już jest czerwony. Jak widzicie, cheat mode enabled, press K to toggle it. Czyli tak, jeżeli to jest czerwone, to wtedy możemy, <clears throat> przepraszam, możemy sobie pobierać pliki, Boże, itemy, a jeżeli znowu kliknę K, to znowu mi to wyłączy i wtedy nie możemy pobierać. Czyli jak kliknę K, to mam włączone i teraz mogę sobie pobrać. Czyli klikam zwykłym lewym przyciskiem myszy na grzyba i dostałam jednego. A klikam prawym przyciskiem myszy, to dostaję też jednego. <laughs> Ok.
To klikam sobie zwykłym lewym przyciskiem myszy z shiftem i dostaję 64 sztuki od razu. Także zwykłym lewym przyciskiem myszy bez shifta to dostaje się jednego, a z shiftem to cały stack. No i w zasadzie to już jest wszystko, co na ten temat. Aha, no i teraz jeżeli bym chciała zobaczyć, jak się robi Ender Chest, a mam to włączone, no to jak kliknę zwykłym prawym przyciskiem myszy, to pobiorę. Więc żeby teraz zobaczyć, jak się to robi, jaką recepturę ma, to trzymam nad tym strzałkę i klikam R jak robak i jest, jak się robi Ender Chest. No, okej. Także to właśnie tyle na ten temat. I to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. No i też zapraszam Was do oglądania wszystkich moich playlist, moich serii, które ostatnio wydaję. No i oczywiście też zapraszam Was na live'y. Także tymczasem trzymajcie się, do następnego razu. Pa, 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 całusów 102.